Strasznie słaby sygnał, ale skoro już włączyłem nagrywanie, nie mam pewności, bo jest zabrudzony strasznie, ale kształt ma dobry. ID ma też dosyć dobre, magnetyczność ma w punkt, że tak powiem, bo już poprzyklejałem magnes do wielu meteorytów pułtuskich. Wiecie co, doczyszczę go i zaraz zobaczymy dokładniej. No dobrze, to zacznę jeszcze raz. Mamy dzisiaj 3 maja 2025 roku. Jest piękna majówka wokół mnie, drepczą sobie bociany. A ja właśnie znalazłem kolejny meteoryt ze spadku pułtuskiego. Nie wiem, jaka jest jego waga, zakładam, że jest to około 25-30 gramów. Jest meteoryt pułtuski. 156 lat przeleżał tutaj na tym polu, a w tym momencie został uratowany od zapomnienia. A przyleciał gdzieś stamtąd. Gdzieś stamtąd.